Z tej strony Krzysiu. Dziś będziemy grać znowu w Brawl Stars. W ogóle mnie nie było przez tyle, że patrzcie, ile mnie ominęło. 2 dni, 2 dni, 21 godzin. W ogóle nie wchodziłem na Brawl Stars przez kilka dni. Ale już jestem. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Będzie mi miło. No i chyba otworzymy, no. Te odznaki nie są jakieś.
El Primo is here.
<laughs> Nie chcę. No i zobaczymy, co wypadnie. Proszę, szóstka. Nie. I tu mamy. Nic fajnego. Tak sobie ulepszymy.
Time to shoot and loot.
Nie, tego już nie ma.
Wait for me!
Dobra. Lecimy. O kurczę. Nie wiem. Wyzwanie na chiński Nowy Rok. A co jest do wygrania? Nie wiem. Naprawdę nie wiem. Jakie będą. Okej. Muszę mądrze wybrać. W ogóle rankiem to nagrywam. Jest godzina 10:43. No nie no.
Back on the grind.
Nie! Ja to przegram.
Back on the grind.
No ale... No, nie ogary. Ej, co?
No nie, nie, jest! Kurczaki! Mamy, mamy. Uciekać. Zamknę im tu przejście jeszcze.
Back on the grind.
9, 8, 5, 3. Dziękuję. Nie, no po prostu mega.
Let's go, come on, zip, zip.
I co? No nie, no nie chciałem. Wyjście.
3, 2, 1, blast off! Faster than lightning. Free energy!
Go, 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 go!
Let's go, come on, zip, zip. Why is everyone so slow? Need more energy drink. Turn it to max. Who did that? Sorry, didn't see you there. Max to the max.
Essa. O.
Turbo time!
Pamiętam, jak się bardzo stresowałem przy tym, chwila, że właśnie nie wygram, nie wygram, tak się denerwowałem. I zdobyłem groma przez to. A tak bym musiał go dropić i dropić i dropić i dropić i... No i by było ciężko. A ile? Chwila. Nie. Nie wiem, co jeszcze dobrego by mogło być, bo...
Here is your refund for business.
Business. Biznes. Biznes.
You try, you buy. Just take it up with my accountant, please. Oh, I have a refund. You just had to refuse my final offer. Free coins.
Ale łatwo z nimi.
Touch the merchandise.
No, dawaj. Nie!
Everything is fine.
Nie! Nie możesz!
No, dawaj.
Everything is fine.
Nie! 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 Dawaj! Jest! Nie.
5% discount on selected items.
Nie, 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 nie mogę.
Expired.
Nie, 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 nie! Proszę, nie, nie. Bez sensu. Nie, no. No, normalnie bez sensu. O. A tego nie.
Everything's for sale.
Co? Dobra, nieważne. No ale jaka głupia drużyna. Nie mogę. Ta Shelly, gdyby tam. No przez czego Mortisa?
5% discount on selected items. Oh, have a refund. Get out of my shop! Oh, have a refund. The merchandise.
Nie ma, zmiłuj! Dawaj, dawaj! No, dany Mike!
Oh, yeah, just keep buying.
No. Nie no, już nawet nie gram.
For sale.
Nienawidzę, jak takie głupie teamy do mnie lecą.
Ready for duty.
O. To jest fajne.
Another day, another life saved. Search for the win! I die, people stay alive. Search for the win! Rule violation. I blame the suit.
No weź. Dobra.
Certified lifesaver. Read the sign. Certified lifesaver.
<laughs> I co?
My bubbles.
Jest.
Let's do this. You can't save everyone.
Essa! No wreszcie koniec tego.
No one drowns when I'm around.
Dobra, na tym momencie się zatrzymam. Naprawdę nie wiem, co to jest.
Straciliśmy dwa przez te głupie dwa teamy. Ja bym sobie życzył tak, żeby jak ktoś, no nie wiem, no żeby nie grali tu boty, bo to jest takie głupie właśnie. Bo boty są słabe. To powinny być sami lepsi gracze. No to jeszcze raz pa, pa, no i pa.